Dzisiaj porozmawiamy sobie o zakończeniu filmu Joker Folie à Deux, co oznacza dla postaci, co oznacza dla przyszłości tej franczyzy, no i co się tam w ogóle wydarzyło. W dalszej części tego materiału będą oczywiście spoilery dotyczące Jokera dwa, tak więc jeżeli jeszcze nie oglądaliście tego filmu, no to jest to wasza jedyna szansa, żeby zapauzować film, a resztę zapraszam. Sequel filmu z dwa tysiące dziewiętnastego roku względem pierwszej części zbiera żenująco niskie oceny. Jest to eksperyment, który moim zdaniem nie wypalił. Co sądzę o filmie, no to możecie zobaczyć w mojej recenzji bezspoilerowej. No a dzisiaj zajmiemy się zakończeniem, które stawia na głowę to, co wydarzyło się w pierwszej części, czyli Arthur Fleck stający się Jokerem. Tutaj mamy wyznanie mordercy, można to tak nazwać. Dla przypomnienia, w pierwszej części Arthur Fleck został zaproszony do programu Murraya Franklina, no i tam na wizji zabił go z zimną krwią. No i to doprowadziło do zamieszek w Gotham City. Joker stał się taką mistyczną postacią, e, wielbioną przez całe masy ludzi w Gotham City. No i to doprowadziło do śmierci Wayne'ów, czyli rodziców Bruce'a, przyszłego Batmana. Joker Folie à Deux jest historią miłosną pomiędzy Jokerem a Harley Quinn. Po wydarzeniach z pierwszej części Arthur Fleck został zamknięty w zakładzie psychiatrycznym slash więzieniu o nazwie Arkham. To raczej wszyscy powinni wiedzieć. No i tam jest, no, poddawany próbom. Generalnie jego duch zostaje złamany. Jednak Arthur ucieka do swojej persony Jokera w trudnych chwilach. W tym samym więzieniu poznaje Lee Quinn, czyli Harley Quinn. Cały film to dramat sądowy, który przypomina nam to, co wydarzyło się w pierwszej części. No i teraz linią obrony obrońców Jokera jest fakt, że był chwilowo niepoczytalny. Joker zwalnia swojego obrońcę, no i sam próbuje się bronić. Podczas jednego z przesłuchań Arthur Fleck wciela się w rolę Jokera i tam przed ławą przysięgłych wyznaje swoje winy, mówi, że nie chce być już Jokerem, że to jest dla niego za dużo i oficjalnie zrzeka się całej tej persony. Ten moment to początek końca historii Arthura Flecka. No więc Joker z powrotem trafia do Arkham, tam sobie w spokoju już ogląda bajki wraz z współwięźniami. No i Jackie Sullivan woła Artura, mówi, że ma gościa. Tylko że zanim dowiedzieliśmy się, kim ten gość jest, dajcie mi znać swoją drogą, jakie są wasze teorie na ten temat. Czy to może być Harley Quinn? Wątpię. Czy to może być ktoś z rodziny Wayne'ów?
Może, kto wie. W każdym razie, zanim poznaliśmy jego tożsamość, Arthur spotkał współwięźnia, który mówi mu żart. No i linią końcową tego żartu jest um, zabicie, dźgnięcie kilkukrotne Arthura Flecka. Arthur pada na podłogę, no i umiera. A nowy Joker robi sobie tak zwany uśmiech Glasgow, czyli wiecie, tak jak Joker Heatha Ledgera, e, ma, rozcina sobie po prostu twarz. Aczkolwiek nie jest to ten sam Joker, ponieważ linie czasowe tutaj się nie zgrywają. Także nie jest to jakby historia powstania tamtego Jokera. Arthura Flecka spotyka dokładnie to samo, co Murraya Franklina w pierwszej części. Jest zabity przez kogoś, kto obsesyjnie kochał Jokera, ale później y, poczuł się um, zdradzony właśnie przez to, że Joker przyznał się do winy i powiedział, że już nie chce być Jokerem. Jedyna różnica jest taka, że Franklin został zabity pod, na wizji, a Joker czy Arthur Fleck sam. Nikt tego nie widział. Jeżeli chodzi o Harley Quinn, to dowiedzieliśmy się, że ona nie wpadła w obsesję i nie zakochała się w Arthurze Flecku, ale w Jokerze. No i po tym, jak ponownie Joker stwierdził, że nie chce być już Jokerem, Harley Quinn opuściła go. Arthur myślał, że da radę się z nią pogodzić, spotkać i razem uciec i żyć długo i szczęśliwie. Nawet zaśpiewał jej piosenkę przez telefon, no ale no nic z tego. Nie wiem, czy zwróciliście uwagę, ale wybuch bomby w sądzie miał miejsce dosłownie kilka chwil po tym, jak Arthur slash Joker przyznali się do winy i powiedzieli, że nie chcą już być Jokerem. No i mogłoby się wydawać, że jest to jakaś próba uwolnienia Jokera, aczkolwiek no, Joker mógł również tam zginąć podczas tych zamieszek, podczas tego wybuchu. Jednak wydaje mi się, że był to taki pokaz wyznawców Jokera, którzy kierują się czystym chaosem. Chcieli po prostu zwrócić na siebie uwagę. Więzień, który zabił Artura, oglądał wszystko na więziennym telewizorze. No i w momencie, kiedy Arthur slash Joker powiedzieli, że hej, no już nie chcemy być tym Jokerem, on to zrozumiał, jak nie tylko on, ale pewnie bardzo dużo osób zrozumiało to w ten sposób, że Jokera już nie ma i każdy może stać się Jokerem. Arthur Fleck jako komik chciał zaistnieć w showbiznesie, jednak jedyne, co udało mu się zrobić, to pogrążyć samego siebie, a stworzyć gwiazdy z innych postaci. Arthur Fleck nie mógł więcej żyć z tą personą Jokera gdzieś z tyłu głowy, tak więc jest to dosyć satysfakcjonujące zakończenie jego postaci. Jego czyny nie mają usprawiedliwienia. Zabił sześć osób, jak się przyznał, do zabicia pięciu, no to jeszcze przyznał się do zabicia szóstej, o której nikt nie wiedział. No i Arthur po prostu no, nie mógł z tym żyć. Można by rzec, że Arthur tylko czekał, aż ktoś go zabije i uwolni go od tego ciężaru, jakim jest Joker. Dajcie mi znać, co sądzicie o filmie, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście. Co myślicie o zakończeniu? Czy było to satysfakcjonujące zakończenie dla Arthura Flecka slash Jokera? Moim zdaniem tak. Zakończyło się to w dość dobry sposób. No i jak myślicie, kto był tym, um, kto chciał się zobaczyć z Arturem na końcu filmu? Trzymajcie się, na razie.